Dzień dobry, pozdrowienia z mroźnej północy. Śnienie. Czy to nie jest naprawdę niesamowity temat? Śnienie to jest coś, na co poświęcasz przynajmniej lub zwykle jedną trzecią życia. Śpimy przeciętnie te siedem osiem godzin dziennie, czyli jedną trzecią doby. I sny bywają bardzo różne. Miewamy koszmary, śnią nam się totalnie odjechane historie, albo przeżywamy różne sytuacje podobne do tych, które się dzieją na co dzień. I wokół śnienia jest mnóstwo przeróżnych teorii. Mamy senniki, które pomagają interpretować, co te sny oznaczają, które potrafią przewidzieć przyszłość. Mamy teorie związane z psychoanalizą, czyli możemy sprawdzać, co tak naprawdę sny mówią o naszym stanie zdrowia psychicznego, czy w końcu też potrafimy machnąć ręką na sny, stwierdzając, że to jest po prostu jakaś fantasmagoria, którą produkuje umysł i nie warto się na tym w najmniejszym stopniu skupiać. Mamy też taki temat jak świadome śnienie, czyli odzyskiwanie świadomości w czasie już snu, orientowanie się, że to jedynie sen i możemy przejąć kontrolę nad naszym światem snu. I w tym filmie, w tym materiale chciałbym się przyjrzeć właśnie snom, ale być może ugryźć się odrobinę innej strony i pokazać Ci, jak z perspektywy umysłu podświadomego możemy te sny interpretować, co możemy z nimi robić. I niech taką ramą na sam początek naszego materiału będzie to. Bardzo często nam się wydaje, że śnienie to jest jakiś zupełnie inny stan od tego, w czym jesteśmy na co dzień. Że śnienie to jest świat, który jest nierzeczywisty, nie ma nic wspólnego z naszą rzeczywistością. Jednakże na sam początek chciałbym Ci powiedzieć, że stan, w którym śnimy, jest tak naprawdę bardzo podobny do bycia na jawie. Nawet wchodząc w to głębiej, mógłbym się pokusić o stwierdzenie, że na jawie tak samo często śnisz, jak wtedy, kiedy zapada noc. Jeśli Cię to zainteresowało, to zapraszam w kolejną niesamowitą podróż po ludzkim umyśle, a właściwie po świecie snów. I teraz na początek możemy sobie rozgraniczyć dwa stany, bo sen i śnienie są tak naprawdę dwoma różnymi stanami. Jeżeli popatrzymy sobie od strony neuronauki, to okazuje się, że kiedy zasypiamy, przechodzimy przez kilka różnych faz tego snu. Kiedy się kładziemy do łóżka, zaczynamy się relaksować, nasz mózg zaczyna pracować na innych falach, wchodzimy z naszego standardowego trybu beta na tryb alfa, kiedy zapadamy w płytki sen, zaczynamy wchodzić na stan teta, kiedy zapadamy w głęboki sen, jesteśmy w trybie delta i po tym, po tej fazie głębokiego snu zaczyna się dziać pewna ciekawa rzecz, ponieważ zaczynamy wchodzić w fazę tak zwaną R E M. Nazwa pochodzi od Rapid Eye Movement, czyli gwałtownych ruchów gałek ocznych, bo to się obserwuje, kiedy człowiek śpi i to jest moment, kiedy zaczynamy mieć sny. I tutaj, co ciekawe, aktywność naszego mózgu, jeżeli byśmy sobie to podłączyli pod aparaturę, wygląda bardzo podobnie do tej aktywności, którą mamy w normalnym, codziennym stanie świadomości. Wracamy na falę beta. Innymi słowy, nasz mózg jest tak rozbudzony, że aż śni, kiedy nasze ciało śpi. I tutaj warto zauważyć, jeżeli jesteś osobą, która myśli, że nie śni, że nie ma snów, to każdy z nas ma przynajmniej kilka snów każdej nocy. My po prostu ich często nie zapamiętujemy. Jednakże do kwestii zapamiętywania snów wrócimy sobie później, ponieważ jest to umiejętność, jeżeli nie masz jej naturalnie, to można ją wytrenować. I samo śnienie w naszej kulturze i wielu innych kulturach, w naszej historii było interpretowane w bardzo różny sposób. Stare kultury szamańskie określają śnienie jako świat dokładnie tak samo rzeczywisty, jak świat, w którym się poruszamy. Znamy bardzo wiele przykładów, kiedy różni ludzie w naszej historii mieli w czasie snów konkretne przekazy, kontakty z duchami przodków, z różnymi bóstwami, czy śniły im się sytuacje, które miały się dopiero wydarzyć. Więc mamy ogromną ilość informacji na ten temat, jednakże w toku naszej edukacji tak naprawdę nie poświęca się temu żadnej uwagi. Jeżeli nie masz tego farta, żeby poznać kogoś, kto się snami interesuje, jeżeli masz kogoś takiego w rodzinie lub wśród znajomych, to prawdopodobnie w tej naszej kulturze zachodniej, współczesnej podchodzisz do snów po prostu jako do czegoś, co się dzieje, co rzadko się tak naprawdę pamięta i nie ma to większego znaczenia. Jednakże przyjrzyjmy się, co tutaj się tak naprawdę dzieje. Kiedy powiedzmy zaczyna się sen, nagle pojawiasz się w jakimś świecie, w jakimś otoczeniu. I w tym otoczeniu jesteś kimś, masz jakąś senną osobowość i zwykle masz do wykonania jakieś zadanie. Masz takie poczucie w środku, że coś jest do zrobienia, coś trzeba znaleźć, przed czymś trzeba uciec, coś trzeba zobaczyć, coś trzeba zrobić i przyjmujesz to wszystko bez cienia w ogóle krytyki, czyli przyjmujesz jakąś swoją senną osobowość, przyjmujesz swoje senne zadanie, swoje senne otoczenie, nie podważasz tego w żaden sposób i po prostu przechodzisz przez to doświadczenie. I dodatkowo nie pamiętasz, że jest to w ogóle sen, nie pamiętasz tej wersji ciebie, która leży w łóżku, która śni i nie pamiętasz po prostu o sobie. No i brzmi to dziwnie, ale jeżeli przyjrzymy się temu, co się dzieje w normalnej rzeczywistości na jawie, to okaże się, że zwykle w takim trybie domyślnym ludzie wcale nie funkcjonują szczególnie inaczej. Zobacz, jesteś sobie w jakimś świecie, skądś tutaj się pojawiłeś, w jakimś okresie swojego życia zyskałeś taką samą świadomość, że jesteś, to było w okresie dzieciństwa, więc jesteś w jakimś świecie, masz jakieś przekonania na swój temat, masz jakąś osobowość, w którą wierzysz, masz zestaw przekonań, cech, masz wiarę w to, co jest możliwe, co jest niemożliwe i przede wszystkim, co jest ważne i co musisz, potrzebujesz w tym życiu po prostu zrobić czy osiągnąć. I kiedy przyjrzysz się takiemu standardowemu dniu, to zobacz, czy nie jest czasami tak, że bardzo często przechodzisz cały dzień na automacie, na zasadzie dopiero po wielu godzinach orientujesz się, że zrobiłeś to, załatwiłeś tamto, tu z kimś pogadałeś, tu był jakiś serial, tu praca, tu coś i tak dalej. Po prostu przechodzisz przez te rzeczy, zaspokojenie głodu, to, tamto, trening i nagle dzień mija i nie miałeś nawet żadnej takiej chwili, w której uświadomiłbyś sobie, co ty tak naprawdę robisz. Te momenty przychodzą bardzo rzadko. Dzieje się dokładnie to samo, co się dzieje w trakcie snu. Jesteś kimś, masz coś do zrobienia, przyjmujesz to bez cienia wątpliwości i wychodzisz z założenia, że rzeczywistość wygląda dokładnie tak, jak na nią patrzysz. A jeżeli byśmy popatrzyli na to od strony, powiedzmy, rozwoju duchowego, to co by było, gdyby to działało dokładnie tak samo jak sen? Śnisz i nie pamiętasz o tym, który śni ten sen. Tutaj żyjesz i nie pamiętasz tej duszy, która śni to życie. <laughs> Brzmi ciekawie, prawda? Jednak wejdźmy w to odrobinę głębiej. Bo to jest właśnie pierwsza rzecz, której nas mogą nauczyć sny. Kiedy zdamy sobie z tego sprawę, że na jawie bardzo często funkcjonujemy tak samo nieświadomie i nie podważając niczego, jak we śnie, to może nam się zapalić lampka, że być może warto zacząć wyrabiać sobie taki nawyk, żeby się na chwilę zatrzymywać i zadawać sobie pytanie, kto podejmuje właśnie decyzję, kto decyduje o tym, co powinienem robić, co jest ważne. Czy to jest moja świadoma decyzja, czy to jest tylko kwestia działania mojego wewnętrznego automatu. I ten wewnętrzny automat nazywamy podświadomością. Jak działa podświadomość? Jest taka metafora bardzo uniwersalna, gdzie możemy sobie wyobrazić taką górę lodową. Wierzchołek góry lodowej jest nad powierzchnią wody, większa część góry lodowej jest pod powierzchnią wody. Ten wierzchołek góry lodowej symbolizuje nasz umysł świadomy, świadome decyzje, świadome myśli, świadome działania. Natomiast pod powierzchnią wody większa część naszego umysłu jest zupełnie nieświadoma, to jest właśnie ta nasza podświadomość, gdzie przechowywane są nasze wspomnienia, nasze przekonania, nasze nawyki, a nasza cała historia i przede wszystkim nasze podświadome, automatyczne działania. Innymi słowy, powiedzmy, wychodzisz do ludzi zupełnie nieznanych, masz z nimi porozmawiać, jak się czujesz. Jedna osoba powie, że czuje tremę, czuje stres, czuje się niepewnie, druga, że czuje się podekscytowana i nie może się już doczekać, żeby poznać kogoś nowego. Co odróżnia te dwie osoby? Zestaw wcześniejszych doświadczeń, które zaprogramowały ją, żeby w konkretny sposób reagować na konkretną sytuację. Osoba, która czuje się nieśmiało, być może nazywa się introwertykiem i wierzy w to, że to określa jej tożsamość, prawdopodobnie doświadczyła różnych negatywnych rzeczy w związku z poznawaniem nowych ludzi, dlatego jej system obronny niechętnie wychodzi do nowych ludzi, ponieważ jest pamięć o bólu. Z drugiej strony osoba, która być może wierzy w swoją tożsamość ekstrawertyka, w swojej przeszłości mogła doświadczyć pozytywnych konsekwencji nawiązywania nowych relacji. Jest pamięć o przyjemności, więc rodzi się pożądanie wręcz do poznawania nowych ludzi i spędzania z nimi czasu. Lęk to pamięć bólu, pragnienie to pamięć przyjemności. I o tym właśnie, jak reagujemy na różne sytuacje, decyduje nasza podświadomość, to co zostało w niej zakodowane. I teraz jednym z aspektów działania naszej podświadomości są przekonania. Przekonania powstają na bazie subiektywnej interpretacji naszych doświadczeń, czyli coś nas kiedyś doświadczyło i z tej perspektywy, z której obserwowaliśmy dane doświadczenie, z której jej doświadczaliśmy tego doświadczenia, tworzymy sobie pewne przekonanie. Na przykład ludzie są interesujący, ludzie są płytcy i beznadziejni. I teraz, kiedy nam powstaje pewne przekonanie, to jest taka perspektywa, punkt patrzenia na rzeczywistość, nasza podświadomość zaczyna naginać całą rzeczywistość w taki sposób, żeby znaleźć potwierdzenie dla własnych przekonań. Dzieje się to z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, że jeżeli twoje przekonania okazują się być prawdziwe, no to jesteś bezpieczny, tak, bo wiesz, czego się spodziewać, a z drugiej strony umysł nie chce wcale zmieniać swoich przekonań, ponieważ one mogą nie być optymalne pod kątem realizowania twoich marzeń, ale są wystarczające, żeby utrzymać cię przy życiu. A umysł to jest maszynka, która ma za zadanie zapewnić ci przetrwanie. I teraz zobacz, jeżeli weźmiemy nasze przekonania, wiemy, jak one działają, wiemy, czym jest podświadomość, wiemy, jak wygląda to potwierdzanie rzeczywistości i masz na przykład przekonanie takie, że sny są zupełnie nieistotnym elementem twojego życia, nie ma w nich nic sensownego i nie ma sensu zwracać na nie uwagi, to dokładnie z perspektywy, z poziomu tego przekonania zaczniesz patrzeć na swoje doświadczenia senne i prawdopodobnie nawet nie będziesz ich zapamiętywać, no bo skoro to jest nieistotne, to nie pamiętasz o tym, tak samo jak nie pamiętasz o tym, że nie wiem, mama kazała ci posprzątać pokój, bo jest to dla ciebie zupełnie nieistotne. Z drugiej strony, jeżeli masz doświadczenia w życiu, na przykład ktoś ci powiedział, że sny są bardzo ważne, przeczytałeś różne podania o tym, że w snach mogą się pojawić różne wizje, różne ważne informacje i tak dalej, i z tej perspektywy zaczynasz doświadczać snów, twój umysł będzie doszukiwać się w tym właśnie różnych ważnych informacji, ważnych symboli i sny mogą się stawać coraz bardziej barwne, coraz bardziej, coraz głębsze, co niosące w sobie pewne znaczenie. I jak na to wszystko jeszcze podlejesz to stosowaniem na przykład dzienników i będziesz wierzyć w to, że dany symbol oznacza właśnie to i to się ma wydarzyć, twój umysł będzie dążyć do tego, żeby to sobie udowodnić i będzie szukał przekonań, będzie szukał potwierdzeń, przepraszam, do tego, żeby Twoja teoria okazała się być prawdziwa. Jednak czy to oznacza, że senniki są zupełnie bez sensu? Niekoniecznie, ponieważ w pewnych kręgach kulturowych mamy zestaw wielu bardzo uniwersalnych symboli i na bazie analizy tych symboli, połączeń różnych pomiędzy życiem a tym, co się śni, można jakiegoś rodzaju zależności wyłapać, opisać i usystematyzować. Jednakże warto mieć zawsze z tyłu głowy właśnie ten schemat samospełniającej się przepowiedni. I to jest druga rzecz, bo jeżeli się przyjrzysz temu w swoim przypadku, czym dla ciebie są sny i jak w twoim życiu to śnienie wyglądało, to prawdopodobnie zobaczysz, że tak po prostu jest. No i tutaj sny właśnie cię uczą o potędze przekonań, które <laughs> działają nie tylko pod kątem snów, ale działają pod kątem wszystkiego, co w swoim życiu robisz. Jednak to jeszcze nie koniec. Idźmy dalej z tymi snami. Chciałbym ci teraz opowiedzieć, w jaki sposób ja przede wszystkim patrzę na sny i jak snów używam do własnego rozwoju, do pracy ze sobą. Rozmawialiśmy o tym, czym jest podświadomość i jak działa. Podświadomość tworzy pewnego rodzaju programy, tworzy takie schematy postępowania. Jeżeli wydarzy się A, to ja powinienem się czuć B, żeby osiągnąć efekt C. Czy powinienem się bać, albo powinienem się cieszyć, cokolwiek. To nazywam właśnie programem. Przykładem podświadomego programu może być prokrastynacja. Jeżeli przykładowo w dzieciństwie realizowanie jakiegoś projektu spotkało się z negatywną oceną, odrzuceniem, śmiesznością, to prawdopodobnie nie będziesz chciał, chciała realizować pewnych projektów w wieku dorosłym. Twój system obronny będzie próbował od tego cię odsuwać i będzie ci odpalać tak zwaną prokrastynację. Czy możesz na przykład prokrastynować z treningiem fizycznym, bo kiedyś zostałeś ośmieszony, wyśmiany na W F-ie, więc aktywność fizyczna jest skojarzona z jakiegoś rodzaju bólem, będziesz od tego stronić. To jest podświadomy program. I teraz zobacz, że kiedy my sobie patrzymy na rzeczywistość, my tak naprawdę w pewien sposób śnimy naszą rzeczywistość. Mamy pewnego rodzaju halucynacje czy projekcje na temat tego, co się dookoła nas dzieje. Zobacz, jak wygląda ludzka percepcja. Mamy kilka zmysłów. Mamy wzrok, słuch, węch, mamy dotyk i twój mózg cały czas odbiera te sygnały z otoczenia. Czegoś dotykasz, coś widzisz, coś słyszysz. I na bazie, jakby analizując te e, impulsy, które wchodzą do twojego ciała, mózg porównuje te impulsy z wcześniejszymi doświadczeniami i łączy te impulsy, tworząc tak zwane koncepcje. Zobacz, jak działa koncepcja. Teraz, kiedy do ciebie mówię, ja tak naprawdę wydaję mnóstwo różnych siebie dźwięków, natomiast twój mózg jest wytrenowany do tego, żeby określone sekwencje dźwięków łączyć w słowa, Konstruować, rozumieć w nich, wyróżniać w nich zdania, a słowa są niczym innym jak symboliczną reprezentacją czegoś, co znamy z rzeczywistości. Więc słuchając mojego wywodu, tworzysz sobie w głowie różnego rodzaju koncepcje, koncepcje słów, zdań i tego, co te słowa i zdania znaczą. Dokładnie tak samo wygląda kwestia czytania. Masz symbole, które są łączone w twoim mózgu w różnego rodzaju koncepcje. Czyli zobacz, umysł działa na zasadzie łączenia ze sobą różnych rzeczy, skojarzania i tworzenia pewnych rozbudowanych koncepcji, co te zestawy skojarzeń dla ciebie faktycznie oznaczają i potrafi to umysł twój włożyć w pewien kontekst. Dzięki temu jesteś w stanie funkcjonować w tej rzeczywistości, wiesz, jak reagować na różne rzeczy i potrafisz też pewne rzeczy w swoim życiu budować na bazie tego, co uważasz właśnie za istotne i ważne. To są te nasze koncepty. I teraz zobacz, kiedy zapadasz w sen i zaczynasz śnić, to twój umysł nadal jest tym samym umysłem, który ma w sobie setki tysięcy różnych takich podświadomych programów i bazę różnych koncepcji, które miałeś, miałaś doświadczone w swojej przeszłości. Kiedy zaczniesz z tą wiedzą przyglądać się snom, to możesz zauważyć, że w trakcie snu odgrywane są podświadome programy. To jest trochę tak, jakby twój umysł brał na szkielet, na taką strukturę podświadomy program, na przykład jakiegoś rodzaju program lękowy i budował scenę za pomocą znanych sobie konceptów, symboli, elementów, osób, przedmiotów, miejsc i tak dalej, tworząc tak naprawdę fantastyczną bardzo często scenę, która nie miałaby prawa istnieć w rzeczywistości, w której obowiązują prawa fizyki, jednakże na dnie jest podświadomy program. Więc to nas prowadzi do tego, że tak naprawdę bardzo dużo mniej istotne jest to, co widzisz we śnie, a dużo bardziej istotne jest to, co we śnie czujesz. Bo to, co we śnie czujesz, jest istotą tego, co umysł jakby chce ci pokazać, natomiast to, co widzisz, jest jedynie losową, może nie do końca losową, ale jest jedynie projekcją, ubraniem tego w różne koncepty i struktury, które zostały już kiedyś przyswojone. I teraz, kiedy masz pewien sen i przeanalizujesz to, jak się w tym śnie czułeś i, i dlaczego w takim akurat kontekście mogłeś się tak czuć, to być może zaczniesz łączyć to, co się dzieje we śnie z tym, co może się również dziać w twojej rzeczywistości. I posłużę się tu przykładem, bo dosłownie w zeszłym tygodniu miałem taki sen, z którego zrobiłem użytek. Otóż tak naprawdę nie pamiętam, kiedy śnił mi się koszmar. Sny generalnie pamiętam bardzo dobrze, zaraz ci opowiem o treningu pod tym kątem. Pamiętam zwykle między trzy a cztery sny każdej nocy, pamiętam je dość dokładnie.
I naprawdę nie pamiętam, kiedy śnił mi, by mi się jakiś koszmar, jakiś sen, w którym miałbym negatywne emocje, coś by się złego działo. Natomiast tej nocy, tydzień temu, przyśniła mi się taka oto scena. Jestem na ulicy i jest po prostu jakiś konflikt. Stoi przede mną facet i jest kłótnia. I ten człowiek zaczyna mnie obrażać. Ja w końcu dochodzę do takiego momentu, gdzie no coś we mnie kliknęło, mówię, dobra, to dawaj, będziemy się bić. No to trochę mniej cenzuralnie. Wystawiłem pięści, a gość po prostu nagle na mnie o tak skoczył. Ja się zasłoniłem barkiem i zrzuciłem go bardzo agresywnie za siebie. No i niestety ten człowiek, padając na plecy, uderzył potylicą w krawężnik i umarł mi na miejscu. I ja w tym momencie mam po prostu ciarki na plecach, przeszył mnie niesamowity lęk, zmroziło mnie i mówię sobie, cholera, to jest koniec. Wszystko stracone, wszystko to, co budowałem tyle lat, właśnie się skończy. Idę do pierdla, zabiłem człowieka. Pobicie ze skutkiem śmiertelnym. I mam to przekonanie w głowie, nie ma nikogo dookoła mnie, ale jestem pewien, że ktoś to nagrał telefonem albo jest jakiś monitoring, widać to, że to ja wystawiłem pierwsze pięści, sprowokowałem zajście, no i mnie nie ma. No i kiedy się obudziłem z tego snu, to musiałem się dosłownie jeszcze pięć minut przekonywać, że odpowiedzialność karna nie sięga na sny. <laughs> I poszedłem spać dalej, obudziłem się i od rana ten sen nie wychodził mi z głowy. Mówię, cholera, o co tutaj chodzi? Czemu cały czas o tym myślę? No i zadałem sobie takie pytanie, okej, co ja wtedy tak naprawdę czułem? Jakie były emocje? Sytuacja jest nieistotna, ale co poczułem? Poczułem lęk, że wszystko, co zbudowałem, zostało właśnie w tym momencie stracone. Że nie chciałem źle, ale wyszło najgorzej, jak tylko mogło wyjść. Więc zacząłem się tak zastanawiać, czy ja w swoim normalnym życiu przypadkowo czegoś takiego nie czuję. No i analizując sytuację okazało się, że kurczę, poniekąd tak jest. Oczywiście na początku tego nie widziałem, ale dopiero ten proces myślowy sprawił, że połączyłem kropki. Całkiem niedawno wprowadziłem się, można powiedzieć, do takiego wymarzonego domu na skraju lasu. Można powiedzieć, że podniosłem ten element mojego życia do poziomu naprawdę wysokiego. A moje projekty działają bardzo dobrze. Od jakichś dwóch lat osiągam naprawdę niesamowite sukcesy na polu zawodowym i zdałem sobie sprawę, że jest tam we mnie taki lęk, że jak się już wchodzi na pewien poziom, to to jest trochę tak, jakby się szło po takiej linie z takim, wiecie, kijkiem do balansowania nad stumetrową przepaścią i że jeden niewłaściwy ruch i nie ma co zbierać. Lecę po prostu na ziemię i zostaje ze mnie mokra plama.
I zdałem sobie sprawę, że mój ojciec bardzo często właśnie takie rzeczy opowiadał, że w każdej chwili możesz wszystko stracić, że nigdy nie można się cieszyć, nigdy nie można być pewnym jutra. <laughs> I mi to zaczęło po prostu wszystko klikać. I mówię, no tak, mam w sobie po prostu takie podświadome przekonanie, że trzeba się bać. Jak to do, do mnie zaczęło docierać, to zdałem sobie z tego sprawę, że od pewnego czasu, tak krok po kroku byłem coraz mniej produktywny, coraz mniej rzeczy robiłem, coraz mniej mi się chciało, miałem coraz więcej wątpliwości, czy to, co robię, ma w ogóle sens. Dopiero w tym momencie zacząłem zauważać, że te wszystkie klocki się łączą. No i z racji tego, że zajmuję się programowaniem podświadomości, umiem tego typu rzeczy w swojej głowie zmienić, tego też uczę ludzi zawodowo. To jest temat na zupełnie inny odcinek, ale przepracowałem sobie ten program i poczułem, jakby ktoś ze mnie ściągnął ciężar i wróciły mi chęci do pracy. Co ciekawe, na koniec tygodnia jeszcze wymyśliłem kilka fajnych rzeczy, które chciałem w swoich projektach wprowadzić i tak naprawdę znowu wszedłem w ten mój ulubiony moment, kiedy zaczyna się nagrywanie nowych rzeczy, zmienianie, transformowanie w ogóle produktów, nowe wizje, kierunki i wszystko po kolei. I tym sposobem taki niewinny sen, scena z jakiejś bójki sprawiły, że odblokowałem się mentalnie, a nawet nie zdawałem sobie sprawy, że coś się dzieje. Bo bardzo często w naszym życiu dochodzi do takiego schematu, to się nazywa taki, to jest schemat takiego gotowania żaby, czyli jak się gotuje żabę, to nie wiem, czy wiesz, w, w kuchni francuskiej nie wrzuca się żaby, oni generalnie żywą żabę zaczynają gotować, pomijając kwestię, czy to etyczne, czy nie, ale nie możesz wrzucić żaby do wrzątku, ponieważ ona ci wyskoczy. Natomiast jak wrzucisz żabę do zimnej wody, odpalisz gaz i ta woda będzie powoli się gotować, powoli zyskiwać temperaturę, to żaba się nie zorientuje, co się dzieje i zanim się, za, za, zanim pomyśli o tym, żeby wyskoczyć, to zdąży się po prostu ugotować. I tak bardzo często właśnie odpuszczamy, kroczek po kroczku, pięć minutek dziennie, jeden nawyk dziennie. Odpuszczamy, odpuszczamy i wydaje nam się, że nic się tak naprawdę nie dzieje. I z dnia na dzień nie ma większej różnicy, ale w skali na przykład miesiąca okazuje się, że tracisz swój performance. Więc na przykład w taki sposób sny mogą ci pokazać, co się w tobie dzieje. Nie zwracaj uwagi na to, co widzisz, zwracaj uwagę na to, jak, jak się czujesz i analizuj, czy gdzieś jeszcze w twoim życiu się te emocje po prostu nie pojawiają. No i na koniec, mały bonus. Jak nauczyć się zapamiętywać sny? To jest bardzo proste. Po pierwsze trzeba przerzucić w głowie ten włącznik pod tytułem sny są nieważne i to jest po prostu fantasmagoria mojego umysłu, na sny są istotnym elementem. Zobacz, idziesz przez życie, masz wdruk ze swoich zmysłów i robisz sobie projekcję rzeczywistości, tak? Łączysz to, co się dzieje z doświadczeniami i nadajesz koncepty.
We śnie twoja świadomość jakby wycofuje się ze zmysłów i masz tylko świat wewnętrzny, który nadal działa tak samo, na tych samych zasadach. Po prostu nie jest łączony z wdrukiem z twoich zmysłów zewnętrznych i twój mózg zastępuje te zmysły zewnętrzne pamięcią o odczuwaniu różnych rzeczy i pamięcią o różnych symbolach i tak dalej, i tak dalej. Więc powiedz sobie, zdecyduj, że sny są dla ciebie istotne od tego momentu, że chcesz eksplorować ten świat, jest to dla ciebie ważne. Stwórz takie postanowienie i załóż dziennik snów. Najlepiej, żeby to był zeszyt, który masz po prostu przy swoim łóżku. W pierwszym tygodniu czy przez pierwsze dwa tygodnie skup się tylko na tym, żeby napisać słowo klucz. Nie musisz pamiętać całego snu. Wystarczy, że zapamiętasz jeden mały detal, jedną osobę, jedną emocję, cokolwiek i żeby to było przynajmniej z jednego snu. I zapisujesz sobie. Ważne jest to, żeby zapisywać od razu po obudzeniu się, czy to w środku nocy, czy nad ranem, bo zauważysz, że jak tylko wstaniesz, pójdziesz do toalety, wrócisz, nie pamiętasz już przynajmniej połowy snów, przynajmniej na początku, albo nawet więcej. Więc pierwsze co robisz, zapisujesz. I nastawiasz się na to, żeby zrobić sobie tutaj taką małą progresję liniową, czyli w każdym kolejnym tygodniu nastawiasz się na to, żeby zapamiętać jeden sen więcej, jeden sen więcej, albo za, za, nastawiasz się na to, żeby zamiast słowa klucze zacząć coraz większe, coraz większe elementy tego śnienia po prostu sobie zapisywać. Czasami nic nie będziesz pamiętać, czasami zapamiętasz nagle wszystko. Chodzi o to, żeby ta tendencja była na przestrzeni nie dni, a tygodni czy miesięcy zwyżkowa, że coraz więcej, coraz więcej zapamiętujesz. To jest jedno, a dwa, za, za, zapadając w sen, ostatnia rzecz, którą robisz w łóżku, to utrzymujesz sobie po prostu tą intencję, aby zapamiętać sny. Po prostu masz takie postanowienie i tyle. I pozwalasz, dajesz sobie temu parę tygodni, zobaczysz, że zapamiętywanie snów się niesamowicie zmieni. Oczywiście świat śnienia jest dużo rozleglejszy i można tutaj powiedzieć jeszcze tysiąc rzeczy, ale nie chciałbym też produkować materiału, który będzie miał dwie czy trzy godziny. Myślę, że w przyszłości możemy do snów wrócić. Na ten moment podsumujmy sobie w ten sposób, że sny mogą być niesamowitym narzędziem do tego, żeby uświadomić sobie, jak działa twój umysł. A im bardziej jesteś świadomy tego, co robi twój umysł, tym lepiej będziesz w stanie go obsługiwać, tym, będzie, tym lepiej będziesz w stanie rozumieć siebie, innych ludzi i po prostu sprawniej poruszać się w rzeczywistości. To jest właśnie moja misja. Cały ten kanał, cały projekt Inner War Saga ma takie zadanie, żeby pokazywać, uczyć, jak działa umysł, jak go, jak go obsługiwać, jak ten umysł programować, bo osobiście wierzę, że to jest najważniejsza umiejętność, którą można opanować. Umiejętność zmieniania tego, jak myślisz, jak patrzysz na rzeczywistość, co ci się chce, czego ci się nie chce, jak się czujesz wobec różnych sytuacji.
To jest droga do sukcesu, w, nieza- w jakąkolwiek dziedzinę nie weźmiesz na warsztat, to to, jak myślisz, jak działasz z poziomu umysłu, jest najważniejsze. I można z tymi snami pracować na mnóstwo różnych sposobów, natomiast tutaj masz taką receptę na interpretowanie tego, co umysł chce ci powiedzieć. Daję tutaj cudzysłów, ponieważ moim zdaniem umysł nie chce ci nic powiedzieć, ok? Umysł ma po prostu swoje pewne momentum. Ma swoje programy, ma swoje schematy postępowania i kiedy zasypiasz, umysł po prostu dalej jest aktywny, a ty jesteś świadkiem tej aktywności. Więc umysł jakby sam z siebie nie chce ci nic pokazać, ty po prostu możesz obserwować, co umysł robi i masz po prostu ten czas każdego dnia, gdzie nie masz nic innego do roboty, tylko być biernym obserwatorem działania twojego umysłu. Kiedy nauczysz się to czytać, będziesz widzieć połączenie ze rzeczywistością i będziesz w stanie uświadamiać sobie rzeczy, które do tej pory były nieświadome i były automatyczne. Więc to jest taki pierwszy krok do tego, żeby wykorzystać ten czas, kiedy śpisz, na coś konstruktywnego, nie przypłacając tego regeneracją czy zaburzeniem właśnie samego spania. Więc mam nadzieję, że ten materiał był wartościowy dla Ciebie. Daj koniecznie znać, co o tym myślisz. Może masz też fajne doświadczenia ze snami, śmiało się tym podziel. I cóż, pozostaje mi życzyć Ci dobrego dnia, słodkich snów i zostaw suba, jeżeli interesuje Cię umysł, to znajdziesz tutaj bardzo dużo ciekawych materiałów. Dzięki, do zobaczenia, widzimy się w kolejnych materiałach.